Wczoraj, jak wiele sobót, miałem przywilej udzielać ślubu młodej parze. W ciągu moich jedenastu lat kapłaństwa, tak sobie próbowałem policzyć, udzieliłem ponad dwieście pięćdziesiąt ślubów już. Czyli ponad pięćset osób przede mną wyznawało sobie miłość, wierność, uczciwość małżeńską aż do grobowej deski. To bardzo przyjemny moment w życiu księdza, bardzo szczęśliwy, bo gdy widzi się dwoje ludzi, którzy są w sobie zakochani tak, że nie widzą poza sobą świata, to człowiekowi tak się robi dobrze na sercu. Wszystkie chmury się rozchodzą, jest nadzieja, wojna nieważna, kryzys nieważny, bo miłość jeszcze istnieje. Jeszcze jest dla tego świata przyszłość, jeszcze jest dla tego świata nadzieja. Gdy pary przygotowują się do sakramentu małżeństwa, jedno z pytań to to, czy mieszkają razem. Oczywiście dzisiaj ogromna większość par, która idzie do ślubu, już żyje razem, już mieszka razem przynajmniej kilka miesięcy, a częściej i więcej niż rok czy dwa. I najczęściej są tacy trochę zawstydzeni, tak, proszę księdza, mieszkamy razem. Z jednej strony to niby niedobrze, ale z drugiej strony to ma trochę sensu, że poznaje się kogoś, z kim chce się spędzić resztę życia przed ślubem, ze wszystkimi wadami i z wszystkimi zaletami. Bo lepiej poznać te wady przed ślubem niż po ślubie. Lepiej wiedzieć, co mnie irytuje w tej osobie, zanim się powie aż do grobowej deski, niż dopiero po ślubie wyjdzie szydło z worka i wtedy będzie: Panie Boże, ratuj. Tak to jest, że gdy zakochujemy się w kimś, to ten mężczyzna czy ta kobieta są idealni, nie mają żadnych wad, są perfekcyjni dla mnie. Taki pierwszy moment, pierwszy okres zakochania to wszystko jest och, ach, skowronki śpiewają wokół nas, słoneczko świeci, nic złego, co on, to nic złego.
Ale po jakimś czasie, zwłaszcza jeżeli mieszka się razem, to och, ach i skowronki odlatują i różne rzeczy zaczynają nas irytować. A to on skarpetek nie zmienił, tylko zostawił pod łóżkiem na dywanie. A to czegoś nie zrobiła tak jak trzeba. A to coś było zupełnie nie z tego świata. I nadchodzi taki moment, kiedy pomimo naszego zakochania zdajemy sobie sprawę z tego, że ten nasz mąż, ta nasza żona nie jest doskonała, że nie jest perfekcyjna, że ten pierwszy etap zakochania zakończył się i teraz nadeszła rzeczywistość. Że widzimy nie tylko zalety, ale pojawiły się może jedna lub dwie, a może więcej wad. Taki moment to moment bardzo zdrowy i bardzo potrzebny. Moment dojrzałości, moment, w którym przysłowiowe łuski z oczu spadają i człowiek staje w prawdzie o swoim partnerze, o swojej żonie, o swoim mężu. To moment, kiedy człowiek musi, musi sobie podjąć decyzję, czy wciąż ją kocham, mimo tego, że nie jest doskonała, czy warto z nią zostać, czy może lepiej machnąć ręką. Podobny moment ma miejsce w dzisiejszej Ewangelii. Gdy Jezus uzdrowił niewidomego, ten niewidomy ze szczęścia zakochał się w Jezusie. Kto by tego nie przeżył? Po raz pierwszy w życiu może widzieć, jest tak szczęśliwy, tak podekscytowany, że od razu mówi: Jezus jest prorokiem, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Ale po jakimś czasie faryzeusze uświadamiają mu, że Jezus jest grzesznikiem, że Jezus złamał jedno z dziesięciu przykazań. Nie wiem, czy Państwo sobie zdają sprawę z tego, że dla Żydów sobota to dzień najważniejszy w tygodniu i w sobotę pracy nie wolno wykonywać. Koniec, kropka. Nawet dzisiaj są tacy ortodoksyjni Żydzi, którzy jak wsiądą w sobotę do windy, to przycisku nie nacisną, bo to już jest praca ręczna.
A jedno z przykazań dekalogu dzień święty święcić. Dla nich dzień święty to sobota, czyli szabat. W sobotę pracy wykonywać nie wolno. A Jezus uzdrowił go w sobotę. Dlatego ten prawnik kanoniczny, który rozmawia z niewidomym człowiekiem, uzdrowionym teraz, mówi tak. Słuchaj, ty jesteś Żydem, Jezus też jest Żydem, znasz dziesięć przykazań, w szabat nie wolno pracować. A sam powiedziałeś, że on splunął na ziemię, rękoma zrobił błoto, czyli pracował, wykonywał ręczną robotę, wziął to błoto i na, uczy, na oczy ci nałożył. Sam widzisz, że złamał jedno z najważniejszych przykazań dekalogu. Widzisz, że jest grzesznikiem, że nie może być prorokiem. To był taki moment prawdy dla tego uzdrowionego człowieka. Z jednej strony jest Jezusowi wdzięczny, można powiedzieć zakochany, podekscytowany Jezusem, a z drugiej strony czarno na białym mu wytłumaczyli, że dobry Żyd takiego czegoś by nie zrobił, bo dobry Żyd w sobotę nie robi błota rękami. Po momencie refleksji dzisiejsza Ewangelia mówi, że ten uzdrowiony człowiek powiedział tak. Czy jest grzesznikiem, czy nie, nie wiem. Ale to, co wiem, to fakt, że byłem niewidomy, a teraz widzę. Bardzo ważne zdanie. Nie wiem, czy zgrzeszył, czy nie. Wy mówicie, że tak? Być może. Być może nie jest doskonały. Być może złamał przykazanie jedno czy drugie. Ale to dla mnie nie jest najważniejsze. To, co jest najważniejsze dla mnie, to to, że byłem ślepy, a teraz widzę. To się dla mnie liczy. Takie są momenty w naszym życiu, kiedy mimo tego, że nasz mąż okazuje się niedoskonały, okazuje się być pewnie grzesznikiem, podejmujemy decyzję, że mimo tego liczy się coś ważniejszego, bo on przemienił moje życie. Ona sprawiła, że moje życie ma teraz sens. I w związku z tym przymknę oczy na to, że zgrzeszył, na to, że jest niedoskonały czy niedoskonała, bo dla mnie ważne jest to, że życie z nim ma teraz sens, że on mnie uzupełnia, że ona sprawia, że widzę, widzę sens swojego życia, widzę przyszłość swojego życia. Z tego powodu przymknę oczy, nauczę się żyć z tą czy inną niedoskonałością mojej żony czy mojego męża. Podobnie można też mówić o naszych relacjach wspólnotowych. Kościół czasami jest tak jak małżeństwo. A gdy przygotowuję młode pary do ślubu, to często zachęcam ich, aby sobie znaleźli dobry kościół, dobrą parafię przedtem, nim pojawi się dziecko. Bo gdy dziecko jest, to dobrze mieć już parafię, gdzie można posłać to dziecko na katechezę, na pierwszą komunię i tak dalej. Często im więc radzę, żeby zwiedzali różne kościoły w mieście i sobie znaleźli taki kościół, gdzie będzie im dobrze. By sobie znaleźli taką parafię, gdzie się odnajdą i którą będą mogli traktować jak swój dom. Wielu z nich taki dom duchowy odnajduje tutaj w Świętym Stanisławie. I na początku, tak jak w małżeństwie, gdy znajdujemy nową parafię, to ten kościół jest idealny. Ta parafia jest świetna, muzyka jest jak w niebie, proboszcz wspaniały, sąsiedzi idealni. Taki pierwszy etap zakochania. Wszystko jest super w tej parafii. Ani złego słowa na nic nie można powiedzieć. Ale kilka miesięcy minie, może kilka lat i potem się okazuje, że organista fałszuje, że proboszcz za, za długie kazania mówi, że sąsiadka nie umyła się dzisiaj rano i nieładnie pachnie, że ktoś w ławce za mną bąka puścił i wszystkie takie małe rzeczy nas irytują. Nagle ten kościół, który był doskonały, piękny i super, przeszkadza nam. Tyle jest niedoskonałości, tyle wad, że myślimy, warto tu zostać czy nie. To taki moment, kiedy się okazuje, że nawet Kościół nie jest doskonały, że każda parafia, każda wspólnota będzie miała swoje słabości, będzie miała swoje wady, że nie ma czegoś takiego jak doskonały Kościół czy doskonałe małżeństwo. W każdej naszej relacji odkryjemy moment prawdy, kiedy się okaże, że proboszcz gada od głupot, że ławki są niewygodne, klęczniki za twarde, że coś nam nie pasuje. Ale wtedy, w tym momencie warto sobie przypomnieć, że ten Kościół odmienił moje życie, że ta parafia dała sens mojemu życiu, że jakby zapaliło się światło, gdy tutaj po raz pierwszy przyszłam.
Trzeba wrócić do tego momentu, kiedy jak ten niewidomy żebrak możemy powiedzieć, czy to jest doskonały Kościół? Nie wiem. Czy parafia jest idealna? Też nie wiem, pewnie nie. Ale to, co wiem, to to, że przedtem moje życie było takie sobie, a teraz moje życie ma sens. Wiem, co robić w niedzielę. Wiem i widzę ścieżkę mojego życia dzięki tej wspólnocie, dzięki temu Kościołowi. Dzisiejsza pieśń na ofiarowanie darów to będzie numer siódmy w naszych śpiewnikach angielskich, nie w polskich, w angielskich. Po polsku będzie pieśń Cudowna Boża Łaska ta, po angielsku Amazing Grace. Polskie tłumaczenie tego hymnu amerykańskiego jest bardzo ładne, ale po angielsku jest tam taki, taki wiersz, kiedy, kiedy po angielsku się śpiewa I was blind and now I see, czyli byłem ślepy, a teraz widzę. To jest naprawdę cudowna łaska, gdy ja obserwuję śluby ludzi, bo dzisiaj dla dwojga ludzi żyć razem mimo swoich wad to cud. Dla dwojga ludzi się zdecydować na życie do grobowej deski wspólnie to cud. To jest cudowna Boża łaska być na ślubie. Dla mnie cudowną łaską jest być w tej parafii. Widzieć was, którzy tu przychodzicie tydzień po tygodniu, mimo tego, że ławki nie są idealne, że proboszcz czasami nie jest doskonały, że sąsiad taki czy owaki, ale cudem jest to, że przychodzimy tutaj mimo naszych wad, mimo słabości tej parafii. To jest cudowna Boża łaska, że nas gromadzi. Cudowną łaską jest to, że przez chrzest wiara otwiera nam oczy. Otwiera oczy na cuda w naszym życiu małżeńskim, w naszym życiu wiary. Cudowna Boża łaska to jest to, że byliśmy ślepi, a teraz widzimy.